Witamy w serii filmów o stereotypach w rolnictwie opiekuńczym. Rolnictwo opiekuńcze pomaga osobom znajdującym się w niekorzystnej sytuacji zintegrować się ze społeczeństwem poprzez pracę w gospodarstwach rolnych, które nazywamy gospodarstwami opiekuńczymi. Ale w rolnictwie opiekuńczym mamy do czynienia z wieloma stereotypami. Wiele z nich jest nieprawdziwych. Obalmy je w naszej serii filmów wideo. Wiele osób nie wie, jak działają gospodarstwa opiekuńcze. Jeśli ludzie w ogóle wiedzą o gospodarstwach opiekuńczych, często wyobrażają sobie, że są to instytucje takie jak szpitale, domy opieki lub domy spokojnej starości. W niektórych krajach używa się innych terminów, takich jak gospodarstwo społeczne. Istnieje wiele rodzajów gospodarstw opiekuńczych, zazwyczaj stanowią one płynne przejście między klasycznym gospodarstwem a klasyczną usługą opiekuńczą. Istnieją gospodarstwa, które oferują możliwości zatrudnienia. Niektóre funkcjonują bardziej jak centra pomocy lub gospodarstwa terapeutyczne. Grupy docelowe obejmują m.in. osoby bezdomne, osoby niepełnosprawne, nastolatków, osoby ze środowisk defaworyzowanych społecznie lub inne osoby defaworyzowane. Gospodarstwa opiekuńcze pomagają angażować, integrować i włączać osoby o specjalnych potrzebach, budując dla nich udogodnienia i bezpieczne miejsce do życia. Wszystko to jest niewątpliwie korzystne nie tylko dla nich, ale także dla społeczeństwa. W dawnych czasach ogrody i sady były częścią klasztorów, które spełniały podobną misję jak dzisiejsze gospodarstwa opiekuńcze. Pomyśl o tym. Czy nie masz również oferty pracy dla osób znajdujących się w niekorzystnej sytuacji w swoim gospodarstwie? Dziękujemy za obejrzenie tego filmu. Zapraszamy do śledzenia oficjalnej strony projektu SoFarm lub innych naszych kanałów, takich jak Facebook czy LinkedIn. Treść ta powstała dzięki międzynarodowej współpracy 6 partnerów ekspertów i jest finansowana przez Unię Europejską.